Opowiem Wam o podobieństwach między czasownikiem sein, być, a czasownikiem essen, czyli jeść. Ja jestem, ich bin, a ja jem, ich esse. Nic wspólnego. Idźmy dalej. Ty jesteś, du bist, a ty jesz, du isst. Du isst podwójne S, ty jesz. A zobaczcie trzecią formę. Ona jest, sie ist, a ona je, sie isst, tylko że podwójne S. Wymowa jest identyczna, tylko że ta pisownia wynika z tego, że jest essen z podwójną S-ką, sie isst, ona je, a sie ist, ona jest z, z pojedynczą S-ką, bo to wynika z czasownika innego, czyli z czasownika sein. Zróbmy odpytajkę. Ja jem, ich esse. Ona je, sie isst. Ona jest, sie ist. Ty jesteś, du bist. Ty jesz, du isst. My jemy, wir essen. A my jesteśmy, wir sind. Wy jecie, ihr esst. A wy jesteście, ihr seid. Gdybyście byli zainteresowani lekcjami ze mną, macie moją stronę na dole martindesimmons kropka p l, mojego maila, napiszcie, porozmawiamy, wyślę darmowe materiały, może się przekonacie. Pozdrawiam Was cieplutko, cześć.